Cześć kochani, z tej strony oczywiście Sylwia na kanale Bajkowo. Dzisiaj czas na kolejną metamorfozę, a tak naprawdę na kolejne szycie wspaniałego stroju dla laleczki LOL Surprise OMG. Jest tutaj już moja modelka, siedzi na środku i mam przygotowane materiały. Głównie są to materiały w kolorze czerwonym oraz zielonym. Niedawno robiłam tę oto metamorfozę, a w zasadzie ten strój pszczółki dla laleczki OMG. Mam nadzieję, że możecie go już podziwiać na kanale albo wkrótce się pojawi. Dzisiaj będzie zupełnie coś innego. Przygotowałam sobie tę laleczkę, jak już widzieliście. Ściągnę jej tutaj ten strój. Ona wcześniej była baletnicą. To mogliście również zobaczyć na moim kanale, jak ją przebierałam, jak dla niej szyłam strój. Teraz jest póki co zupełnie nago, ale zaraz zaczniemy szycie. Będzie to strój truskawki. Zaczniemy od zrobienia bluzeczki. Chcę, aby bluzeczka była w kolorze czerwonym, najlepiej w takie pestki. Wystarczy odrobina materiału w takim kształcie. Przykładamy tutaj, a następnie musimy to z tyłu po prostu zszyć. Jeżeli chcemy, żeby było troszeczkę zabawniej, możemy zrobić bluzkę z twarzą. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was rozpozna, skąd ja mam ten materiał. No dalej, piszcie na dole w komentarzu. Jestem ciekawa, czy dużo z Was osób zgadnie. To jest zagadka dla Was na dziś. I spróbujmy przyłożyć sobie ten materiał i sprawdźmy, czy on również będzie tutaj pasować. Tylko wyrównam górę. I przykładamy. O, zobaczcie, taka bluzeczka z oczami również by pasowała, ale mi się chyba jednak bardziej podoba ta w takie kropeczki, a w zasadzie w pestki, truskawki. Odmierzyłam sobie odpowiedni kawałek i możemy teraz zrobić, wiecie co, miejsce na rękawki. Ja sobie tutaj tak sprawdzę. Możemy zrobić, żeby nasza laleczka przełożyła tutaj przez tę bluzeczkę rączki. Musimy zatem wyciąć tutaj z jednej strony nacięcie. Ja sobie teraz sprawdzę, gdzie musi być drugie. O, przy tej pestce powinno być drugie. I spróbujemy teraz przyłożyć tutaj ręce naszej lalki.
Poszło szybko, jak widzieliście, wystarczył kawałek materiału, nacięcie na ręce. Powstał nam tutaj taki fajny kołnierzyk dzięki temu. Z tyłu jest to zszyte w ten sposób, praktycznie nie widać tutaj miejsca szycia i moim zdaniem wygląda naprawdę ekstra. A do tego nie możecie niestety tego poczuć, ale ta bluzeczka jest bardzo mięciutka i milutka w dotyku. Czas teraz na spódniczkę. Spódniczkę bym chciała zrobić w kolorze zielonym. I możemy to zrobić tradycyjnie, wiecie, przeciągając tutaj jakąś niteczkę, zrobić taką falbaniastą spódniczkę, albo możemy się pobawić w jakieś dodatkowe falbanki. My zrobimy to tradycyjnie, bo ja Wam chcę pokazać jakieś takie szybkie i łatwe sposoby do robienia nowych strojów dla laleczek OMG. Na początek jednak musimy wyrównać ten materiał, wiecie, żeby to jakoś tak po ludzku wyglądało, żeby to się tutaj nam nie zawijało, żeby było proste na dole i u góry. Więc wyrównuję materiał i musimy mieć jeszcze przyszykowaną igłę z nitką, tak abyśmy mogli to przeszyć. A na końcu jeszcze przyda nam się taka oto czerwona wstążka. Dobra, materiał jest już gotowy. To ja teraz biorę moją igłę z nitką i zaczynamy szycie. Tradycyjnie, tak jak to robię zawsze. Zobaczcie, naprzemiennie góra i dół. Powiem Wam najzupełniej szczerze, zajęło mi to minutę. <laughs> Dokładnie minutkę, zanim przeplotłam całą niteczkę. Teraz odcinamy tutaj kawałek, gdzie jest igła. Igłę odkładamy w bezpieczne miejsce, aby mieć ją gotową na kolejne szycie, na kolejne metamorfozy. I co robimy? Robimy pętelkę na końcu. Z drugiej strony pętelka już jest zrobiona na początku szycia. I zobaczcie, mamy zrobione takie piękne falbanki. Teraz musimy to troszeczkę w ten sposób ułożyć. Bierzemy naszą lalkę, naszą modelkę, przykładamy to w odpowiednie miejsce, ściągamy troszeczkę, a następnie musimy to związać z tyłu i to bardzo, bardzo mocno, tak aby nam spódniczka nie spadła. Po prostu naciągamy i robimy pętelkę.
O, w ten oto sposób. Mocno, mocno ściągamy. Końcówkę, gdy już mamy zrobione nawet 3 pętelki, obcinamy. I zobaczcie, jaka piękna spódniczka nam wyszła. Dzięki temu, że ja robiłam to przeszycie takie góra, dół, góra, dół, powstało nam takie przepiękne marszczenie. Powiedziałam Wam, że będzie Wam potrzebna taka wstążka, bo ja myślałam, żeby zrobić tutaj pasek, ale wiecie co? Teraz nie jestem pewna, bo moim zdaniem nawet bez tego paska wygląda ładnie, chociaż może weźmy sobie, o, kawałek tej tasiemki, złóżmy ją na pół, żeby ona była nieco węższa. Jeżeli chcecie, o właśnie, możemy użyć kleju na gorąco i skleić tę tasiemkę w poprzek, właśnie dlatego, żeby nie była taka szeroka. Składamy na pół, tu musicie uważać, bo to jest gorący klej. Udało mi się skleić, mamy ją teraz cieńszą i spróbujmy przyłożyć ją tutaj. Jak to się będzie prezentować? No myślę, że wygląda przepięknie, więc wiecie co? Ja to po prostu skleję klejem na gorąco. Nie chcę tutaj już używać igły z nitką, tylko przykładamy tutaj. Bierzemy teraz kropelkę kleju. Następnie mocno naciągamy. Oj, nie uciekaj mi tutaj. I przykładamy, a nadmiar oczywiście zaraz odkleimy. Tylko poczekamy, aż to wyschnie. Teraz biorę nożyczki i tę końcóweczkę sobie odcinam. No i zobaczcie, tadam! Pasek wygląda naprawdę ekstra. Czas teraz na włosy i na ozdoby tych włosów. Wcześniej moja laleczka miała związane włosy taką oto wstążeczką, nie wstążeczką, tylko w zasadzie taką nitką, tylko że w kolorze fioletowym, dlatego że ona była fioletową baletnicą. Jeżeli jesteście ciekawi tej fioletowej baletnicy, no to już Wam mówiłam, odcinek jest na moim kanale. Dobra, ściągamy to i mamy teraz taką zwykłą kiteczkę. Ja chyba nie chcę rozpuszczać włosów mojej laleczki. Ja lubię, jak ona ma je tutaj tak spięte w taki kucyk wysoko. Trochę wygląda wtedy, wiecie, kogo mi przypomina? Kleo troszeczkę. Przyszykowałam sobie sznureczki w kolorze zielonym i chyba najbardziej mi się podoba ten odcień zieleni.
To jest, te niteczki to jest tak zwana mulina. Jak już mam niteczkę, mam już przyszykowaną moją modelkę, <laughs> leży teraz tak do Was tyłem. Spróbuję to opleść tak, aby zasłonić tę gumkę, która jest pod spodem. Ona jest niebieska. I chcę tutaj tylko mieć kolor zielony. Ściskamy mocno i robimy sobie pętelkę najlepiej, taką dosyć mocną, wiecie, żeby to dosyć mocno trzymało. I teraz nadmiar tej niteczki sobie odcinamy. I uwaga, uwaga, spójrzmy. No, wygląda ekstra, właśnie o to mi chodziło, o to, aby tutaj powstała taka zielona gumeczka. Do całości założyłam takie różowe buciki. Uważam, że powinny być czerwone albo zielone, niestety nie mam takich, ale wymyśliłam sobie, że na tutaj czubkach tych moich bucików, gdzie położę odrobinę kleju, wylądują zielone pomponiki. Takie oto malutkie. Przyciskamy je. Nie bójcie się, będziecie mogli później je ściągnąć, więc buty będą do następnych metamorfoz również wykorzystane, ale póki co są z zielonym pomponikiem. Mówiłam Wam jeszcze coś tutaj o tej głowie, bo ja na początku, jak planowałam sobie tę stylizację, to chciałam zrobić jeszcze taką opaskę mojej laleczce. O, w zasadzie tutaj tak z przodu, albo przyczepić jej chciałam taki
Tadam, tadam, tadam! Oto metamorfoza skończona, a w zasadzie skończone szycie ubranek dla mojej laleczki. Teraz wygląda przepięknie, już tak wiecie, wiosennie, a nawet i letnio. Ma truskawkową bluzeczkę i przepiękną zieloną spódniczkę, prawie do samej ziemi. Podoba Wam się ta metamorfoza? To napiszcie mi to na dole w komentarzu.
Pozdrawiam Was cieplutko, kochani. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Piszcie mi na dole w komentarzu, na jakie inne metamorfozy chcielibyście trafić na moim kanale. Ja na pewno przeczytam Wasze komentarze i skorzystam z Waszych pomysłów. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!